Witam moi drodzy bardzo serdecznie na kanale Gotowanie z robotem kuchennym Cobbo. Dzisiaj w roli głównej robot Cobbo 7 Smart-i i przygotujemy wspólnie przepyszną zupę meksykańską. Zachęcam Was gorąco do obejrzenia filmu oraz jak zawsze Was zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Przepis Wam dzisiaj pokażę poprzez aplikację Tuya Smart. Wchodzimy do aplikacji, wciskamy przepisy w chmurze. Szukam zupy meksykańskiej. Wybieram przepis, który akurat będę Wam przygotowywać. Szybki start i już ten przepis pokazuje się w robocie Cobbo 7 Smart-i. Tutaj mamy wymienione wszystkie potrzebne składniki. No to startujemy.
Zaczynamy.
W pierwszym etapie dodajemy 2 łyżki oliwy oraz dodajemy cebulę czerwoną pokrojoną w kostkę.
Dodaj olej 2 łyżki.
Wlewam 2 łyżki oleju
Dodaj cebulę czerwoną jedną sztukę pokrojoną w kostkę.
i cebula. Zamykam pokrywę. Dalej pierwszy etap potrwa 3 minuty. Start.
Zaczynam pracę.
Pierwszy etap już dobiega końca.
Skończyłem.
I w kolejnym etapie dodajemy ząbek czosnku oraz papryczkę, czyli połówkę papryczki bez pestek. Drobno pokroiłam. Tu już cebulka jeszcze skwierczy. Delikatnie się podsmażyła. To teraz wsypuję pozostałe składniki. Zamykam. Dalej kolejny etap, 2 minuty, start.
Zaczynam pracę.
Kończymy już kolejny etap. Już mamy wszystko fajnie podsmażone.
Skończyłem.
To teraz dodajemy kolejny składnik, jedną paprykę czerwoną pokrojoną w kostkę. W garnku wszystko nam się fajnie podsmaża, już naprawdę to pięknie pachnie. To teraz czas na paprykę. Zamykam. Dalej i kolejne 3 minuty podsmażania.
Zaczynam pracę.
Skończyłem.
Wciskamy dalej i teraz dodajemy pozostałe składniki, czyli litr bulionu, przecier pomidorowych, ja mam tutaj pasatę pomidorową 250 gramów, uprażoną kaszę jaglaną oraz przyprawy. Ja sobie tutaj jeszcze dodam sól i pieprz w tym etapie. O, fajnie nam się to wszystko tutaj podsmażyło. Nic się nie przypaliło, jest idealne. To teraz wlewam litr bulionu. Zeruję wagę i dodaję 250 gramów pasaty pomidorowej, 4 łyżki uprażonej kaszy jaglanej. Tą kaszę sobie uprażyłam na suchej patelni. Oraz przyprawy. Ja tutaj mam paprykę słodką, sól i pieprz. Dalej i teraz nam się to będzie gotowało przez 10 minut. Start.
Zaczynam pracę.
No i zupę już mamy praktycznie za chwilę gotową.
Skończyłem.
To teraz sobie delikatnie otworzę. I teraz dodajemy pół puszki fasoli czerwonej oraz tyle samo fasoli białej. Przyprawy już sobie dodałam. To teraz dodaję jedną fasolę, drugą fasolę i już zupa jest gotowa. Wystarczy wymieszać i mamy pyszną zupkę meksykańską gotową. Przeleję sobie do misek. Zupka pięknie pachnie, naprawdę będzie idealna do obiadu. Widzieliście, jak bardzo prosto przygotować sobie taką pyszną, pożywną zupę. Można dać więcej tej kaszy, jeśli ktoś lubi bardziej gęste. Można dodać na przykład makaron zamiast kaszy, ale mnie ta konsystencja odpowiada idealnie. Na moim kanale znajdziecie już kilka przepisów z wykorzystaniem robota kuchennego Cobbo 7 Smart-i, jak również ponad 130 sprawdzonych przepisów z wykorzystaniem robota kuchennego Cobbo 7. Zatem macie w czym wybierać. Próbujcie, testujcie. Jestem ciekawa, jak Wam przypadną do gustu moje sprawdzone przepisy. Jak zawsze zachęcam Was do czytania opisów pod moimi filmami. Tam znajdziecie bardzo atrakcyjne kody rabatowe udostępnione Wam dzięki firmie Cobbo Robotics na robot kuchenny Cobbo 7 Smart-i, na kolor czarny Cobbo 7 w limitowanej wersji Oraz na Cobbo 7 w kolorze białym. Jeśli film Wam się podobał, oczywiście łapka w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.